Dzień dobry, moi drodzy. Jest rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Zajmuję się aktualnie grami na P S jeden, które obchodzą swoje dwudzieste dziewiąte urodziny. Część z was zapewne tyle lat nawet nie kroczy po ziemi, ale mimo swojego wieku niektóre gry są warte uwagi i wcale ząb czasu ich nie nadgryzł. W dniu premiery tej gry pojawiły się jeszcze Formuła jeden, którą możecie sobie obejrzeć na moim kanale. Link macie w górnym prawym rogu ekranu. Drugą grą zajmiemy się za dwa tygodnie, więc nie będę spoilował. Ale za to trzecią grą jest Return Fire. Ręka do góry, kto pamięta ten tytuł. Ponoć jest znany. Tak wynikało ze streamów, bo kilka osób ogrywało go za młodu. Ja do tej grupy graczy nie należałem i pierwszy raz zetknąłem się z nią na streamie właśnie. Więc opiszę go jak w większości przypadków, bez sentymentów. Tak swoją drogą, mamy za sobą już sto dziesięć gier zrecenzowanych od początku istnienia P S jeden w Europie. A ile z nich wy pamiętacie z dzieciństwa? Z czasów jak posiadaliście szaraka? Ja osobiście poza demami grałem w takie gry jak Tekken, Doom, Destruction Derby i Alien Trilogy. Niewiele, prawda? Teraz sobie uświadomiłem, jak mało tytułów znałem przed utworzeniem tego kanału. <laughs> A ile jeszcze tytułów przede mną? Dlatego nie obijamy się, recenzujemy. Lećmy do przedstawienia kolejnej gry. Return Fire to gra wojenna, gdzie wcielamy się w dowódcę czterech rodzajów jednostek: hameropoduszkowca, działa samobieżnego, czołgu oraz śmigłowca. Każdego z nich mamy na misję tylko trzy sztuki, więc trzeba je oszczędzać. Naszym jedynym celem jest zdobycie flagi wrogiej armii i przetransportowanie jej do naszej bazy. Flaga jest ukryta w bunkrze gdzieś na mapie, więc żeby się upewnić, czy w nim ona jest, trzeba go zwyczajnie zniszczyć. Samo znalezienie takiego bunkra nie byłoby trudne, gdyby nie przeszkody, na jakie natrafimy w trakcie poszukiwań. Na mapie są rozmieszczone wieże strzelnicze, okolice patrolują helikoptery oraz z czasem ziemia staje się zaminowana. Tyle udało mi się ustalić do przejścia około czterdzieści procent gry. Dlaczego nie więcej? Za chwilę wyjaśnię. Mamy w grze kilkanaście poziomów, po kilka map w każdym. Mapy kolorystycznie są identyczne, różnią się tylko i wyłącznie ułożeniem wysp. Część z nich przypomina prawdziwe miejsca lub obiekty. Większość to widzimisię projektantów. Teraz najlepsze. Gra cały czas jest taka sama.
Schemat przejścia się nie różni kompletnie niczym. Wygląda on zazwyczaj w ten sposób. Bierzemy jako pierwszy pojazd śmigłowiec, latamy po mapie, aż do momentu, gdy na radarze znajdziemy ikonkę bunkra, niszczymy go i sprawdzamy, czy ma w sobie flagę. Jeżeli nie, lecimy dalej. Jeżeli jest, to równamy go z ziemią i wracamy do bazy. Wybieramy czołg lub działo samobieżne i torujemy drogę do flagi. Ostatecznie bierzemy Hammera i jedziemy po nią, lub zmieniając się w amfibię, przepływamy przez morze, omijając większość murów obronnych. Zabieramy flagę, wracamy i misja skończona. Tak wygląda, moi drodzy, każda misja w tej grze. Przynajmniej do tych czterdziestu procent. Uwierzcie mi, nie chciało mi się już kończyć tej gry. Nudziłem się. Na początku było zabawnie. Później powtarzalnie, aż w końcu wdała się ogromna nuda i schematyczność. To tak naprawdę zabiło we mnie jakąkolwiek chęć grania dalej w ten tytuł. Jedynym urozmaiceniem jest sterowanie każdego z pojazdów. Hammer jest bardzo szybki na drogach, ale wystarczą dwa strzały i zamienia się w pył. Może on też zmieniać się w poduszkowiec i przemierzać oceany, ale porusza się on bardzo wolno. Posiada w swoim arsenale tylko granaty i nie posiada mapy ani radaru. Działo samobieżne jest wolniejsze, ale za to posiada mapę, na której widać miny. Posiada najmniej pocisków, ale są one bardzo potężne. Helikopter posiada radar, który pokazuje budynki wroga, w tym cenne bunkry z flagami. Niestety sterowanie jest bardzo niewygodne, ponieważ skręcamy dwójkami, a krzyżakiem poruszamy się względem pojazdu, co często zaburza poczucie kierunku. Do tego helikopter jest bardzo wrażliwy na wszelkie ataki i jak trafimy na ogień krzyżowy, to już się z niego nie wydostaniemy. Najlepszym pojazdem jest czołg, który jest uśredniony, ale za to posiada ruchomą wieżyczkę, która ułatwia likwidowanie wrogów. Posiada mapę, ale nie wyświetla nic na niej poza położeniem waszego pojazdu. Oceniam grę słabo, przez tą nudę. Do tego jeszcze gra ma ogromny problem z płynnością. Średnio wyciąga ona może szesnaście klatek, czasem zwalnia nawet do dziesięciu. Nie ratuje jej również pełne zniszczenie otoczenia, gdzie możemy niszczyć mury, budynki, florę oraz bardzo istotne dla nas mosty, stacje paliw i zbrojownie, gdzie możemy uzupełnić nasze zapasy. Niestety ciekawy pomysł na grę został rozdmuchany do ogromnej ilości poziomów, nie dając żadnego urozmaicenia lub wzbogacenia. Gra zestarzała się okropnie i dzisiaj lepiej niech zostanie we wspomnieniach tych, którzy zachwycali się nią w latach dziewięćdziesiątych. Gra została w pełni strawiona przez czas. Dajmy jej odpocząć.
A ja się z wami żegnam i zapraszam do nadrobienia starszych materiałów oraz do pozostawienia subskrypcji, żeby to nie ominąć przyszłych materiałów. Cześć! Nie mam amunicji.